Na północy miasta Dominikanie, młodszy zakon mnichów Kościoła chrześcijańskiego, zbudowali kościół i klasztor świętej Marii. Historia kościoła sięga początku XIII wieku.
W roku 1238 otrzymali oni od mistrza krajowego zakonu krzyżackiego Hermana Balka dokument fundacyjny pozwalający na osiedlenie się ich na tym terenie. W roku 1246 uzyskali zgodę na budowę klasztoru i kościoła oraz uruchomienie własnej cegielni. Kościół powstawał stopniowo. Najpierw wzniesiono prezbiterium, zachrystię i dwa aneksy przylegające do zachrystii. Pod koniec XIV wieku powstał jednonawowy, czteroprzęsłowy korpus kościoła. Świątynia została zniszczona w wyniku pożaru. Ocalały jedynie mury, sklepienia i szczyt prezbiterium. Podczas odbudowy w 1514 roku obie nawy pokryto jednym dachem, dzięki czemu budynek zyskał kształt dwunawowej hali.
W 1542 zarówno kościół, jak i klasztor zostały przejęte przez Radę Miasta. Od tego momentu do 1945 roku kościół pełnił funkcję głównej siedziby protestanckiej. W trakcie działań prowadzonych u schyłku II wojny światowej budowla została poważnie uszkodzona. W roku 1962 ocalałe pomieszczenia za zgodą władz miasta przejął plastyk Gerard Kwiatkowski, urządzając w nich Galerię Sztuki Współczesnej, Galerię L. Ulice oraz kształt miasta tworzą prostokąt. Pośrodku miasta zbudowano kościół świętego Mikołaja. Pierwsza wzmianka o kościele pochodzi z dokumentu lokacyjnego Starego Miasta Elbląga wystawionego 10 kwietnia 1246 roku przez wielkiego mistrza krzyżackiego. Wymienia się w nim proboszcza tej świątyni Gotfryda. Prawdopodobnie zaczęto ją wznosić już w 1240 roku. Nadano jej wówczas wezwanie świętego Mikołaja, patrona kupców i żeglarzy. Kościół ten miał też wejście od strony wschodniej, które z czasem zostało zamurowane.
Pełne zakończenie prac murarskich i uformowanie sylwetki kościoła zakończono w 1378 roku. W tym czasie wnętrze uzyskało polichromię, zaś w 1397 roku zainstalowano organy. Do ciekawszych zabytków, które można oglądać we wnętrzu kościoła, należy m.in. brązowa chrzcielnica pochodząca z 1387 roku. Kielichowata chrzcielnica została wykonana w brązie. Ma wysokość 115 cm i pokrywają ją liczne płaskorzeźby. Czaszę podtrzymuje 8 leżących lwów, na których grzbietach spoczywa ośmioboczny nodus. Przedstawiono w nim 8 proroków Starego Testamentu zapowiadających przyjście Zbawiciela. Pokrywa chrzcielnicy zaginęła w pożarze w 1777 roku. Pierwsza chrzcielnica w budowanym od połowy XIII wieku kościele świętego Mikołaja była chrzcielnicą gotlandzką. Obecnie znajduje się ona w Muzeum Miasta Elbląga. Dla wzmocnienia głównej wieży w 1428 roku dobudowano dwie wieże boczne. Każdy człon wieży nakryty został osobnym dachem. W roku 1777 z powodu uderzenia pioruna zniszczeniu uległ hełm wieży, dach, a także cenne wyposażenie wnętrza. Odbudowę kościoła przeprowadzono w latach 1787-1788. Trzy nawy przykryto wówczas jednym wysokim dachem z sygnaturką. Nietypowa orientacja kościoła, odchylenie od osi wschód-zachód, wskazuje na to, że w początkowej formie budowla miała rzut w kształcie litery L, symbolizującej Chrystusa złożonego do grobu. Kościół zaszczycił swoją obecnością Mikołaj Kopernik, występujący tu w 1504 roku jako uczestnik sądu kościelnego w sprawie rozwodowej pary małżeńskiej patrycjuszy.
Jesteśmy teraz przy ścieżce kościelnej. Ścieżka kościelna to ścieżka, która łączy trzy kościoły Starego Miasta. Stanowiła ona najszybszą i najkrótszą drogę pomiędzy nimi. Prowadziła ona od kościoła Najświętszej Marii Panny poprzez kościół Świętego Mikołaja do kościoła Świętego Ducha, do którego teraz się udajemy. W południowej części miasta został zbudowany Szpital Świętego Ducha. Szpital Świętego Ducha powstał z inicjatywy legata papieskiego Wilhelma z Modeny w roku 1242 i był to pierwszy taki obiekt w Prusach. Władze krzyżackie obdarzyły go hojnymi nadaniami ziemi i dzięki czemu w niedługim czasie szpital ten stał się najważniejszą tego typu placówką w Prusach. Pod koniec XIII wieku powstał tu również kościół Świętego Ducha należący do kompleksu szpitala.
Pierwsza wzmianka o kościele pochodzi z 1277 roku i zawiera wykaz odpustów. Pierwotnie szpital służył jako przytułek dla chorych i bezdomnych, lecz z czasem zyskał rangę głównego szpitala państwa krzyżackiego. W 1454 roku kompleks ten przeszedł w posiadanie miasta. W XV wieku świątynia pełniła funkcję szpitala garnizonowego, najpierw dla polskich, później dla niemieckich żołnierzy. W czasach napoleońskich pełniła ona funkcję piekarni. Kościół Świętego Ducha wyremontowano w latach 1922-1924 i w takim stanie dotrwał do II wojny światowej. W czasie walk o miasto w 1945 roku kościół i cała zabudowa szpitala uległy całkowitemu zniszczeniu. Kompleks odbudowany został w 1968 roku. Od strony południowej kompleks otoczony był murem, który częściowo zachował się do dziś.